W samym community rozpoczęto wyśmiewanie się z niepełnosprawnego dziecka oraz szantażowanie niecenzuralnymi zdjęciami nieletnich członków community. W późniejszym czasie Wejki zdecydowało się nawet na wysłanie zdjęcia ludzkich zwłok. Doszło także do wysłania gróźb karalnych w postaci zdjęcia ludzkich zwłok z podpisem „Tak będziesz leżał”. Od momentu, gdy zacząłem swoją przygodę w internecie, walczę ze złem. Wielokrotnie odkrywałem prawdziwe, nieznane dotąd oblicza youtuberów, odmienne od tych, które były znane w internecie. Jednak sprawa, którą dziś omówię, jest czymś, co wydało mi się dużo poważniejsze. Dowody, jakie zaraz przedstawię, mogą wprawić was tak samo jak mnie w stan obrzydzenia oraz szok. Jednak mimo to zachęcam do oglądania do końca w celu poznania całej prawdy. Chciałbym podkreślić, że nie jest to powtórka afery Manhunt Community. To, co zaraz pokażę, to zupełnie nowa sprawa, która jednak ma wiele wspólnego z poprzednią aferą. Początkowo planowałem zasłonić niki osób, których działanie zaraz omówię, ponieważ wszystko, co pokażę, było próbą przyciągnięcia uwagi, ale ostatecznie doszedłem do wniosku, że ci internauci nie mogą pozostać bezkarni. Zacznijmy. W czerwcu zeszłego roku w filmie Co zniszczyło Manhunt Community ujawniłem aferę dotyczącą znęcania się nad dzieckiem w internecie przez znanych twórców community manhuntowego. Sprawa trwała długo oraz ujawnienie kolejnych występków, odpowiedzi i stopniowe ukazywanie kolejnych przewinień twórców zajęła kilka filmów. Ostatni z nich miał miejsce we wrześniu i właśnie pod koniec owego materiału wypowiedziałem słowa mówiące, że kończę omawianie afery Manhunt Community i odcinam się grubą kreską od tego tematu. Chciałbym w tym miejscu odciąć się grubą kreską od społeczności manhuntowej, ponieważ oficjalnie odchodzę z tego community, nie zamierzam siedzieć dalej w tym bagnie. Jednak w chwili, gdy sprawa od tamtej pory zaszła tak daleko, że w samym community rozpoczęto wyśmiewanie się z niepełnosprawnego dziecka oraz szantażowanie niecenzuralnymi zdjęciami nieletnich członków community, uznałem, że jestem zobowiązany zapoznać was z tym tematem. Ten film ma na celu uświadomienie was, jako widowni, z czym wiąże się codzienność internetowego twórcy. Przedstawię wam, z czym musimy się mierzyć oraz przede wszystkim podkreślę niebezpieczeństwa pojawiające się w sieci. Materiał nie jest absolutnie tworzony dla jakichkolwiek zysków, zarobienie na tym filmie zostanie w pełni wyłączone, a ja nie czerpię żadnych korzyści z tej publikacji, wbrew temu, jakie pogłoski chodzą wśród poprzednio oskarżonych twórców. W zeszłorocznym filmie dotyczącym Manhunt Community powiedziałem, że jest to ostatni film. W tej chwili wielu użytkowników poczuło się bezkarnych i będąc pewnym, że sprawa nigdy więcej nie ujrzy światła dziennego, pozwoliła sobie na coraz bardziej haniebne czyny. Sprawa zaczęła rozwijać się, gdy dowiedziałem się, że grupa użytkowników nęka innego członka community ze względu na jego wagę. Jest to analogiczna sytuacja do omawianej w poprzednich filmach, gdy youtuberzy znęcali się nad 14-letnim Kacprem K. Sytuację już kolejnego znęcania się nad członkiem community omówię w dalszej części filmu. Po zauważeniu wyśmiewania się na serwerze Discord do nagrywek innego twórcy, poprosiłem o zbanowanie użytkowników, co oczywiście się stało. W tej chwili uruchomiło to lawinę nienawiści, która swoje epicentrum miała na przełomie grudnia 2023 roku, a stycznia 2024 roku. Zaczęło się od bardzo dziwnych wiadomości prywatnych, w których otrzymywałem nietypowe wyśmiewające obrazki naprawdę losowych rzeczy Moją twarzą oraz awatarami m.in. moich przyjaciół, czyli Vlogiego oraz Wintmy. W późniejszym czasie owi użytkownicy posługiwali się moim zdjęciem jako własnymi zdjęciami profilowymi. Zaczęło się robić poważniej, gdy w opisach kont użytkowników pojawiło się moje nazwisko, czyli Gmur. Jednak to dopiero początek tego, co miało nadejść niedługo. Już wiele razy, tym bardziej podczas prowadzenia afery Manhunt Community, prowadzone były takie ataki w celu zniechęcenia mnie do dalszego ujawniania prawdy o toksycznych twórcach, więc wiedziałem, co robić w takiej sytuacji. Czyli najprościej blokowałem owe konta, pozbywałem się obraźliwych DM-ów, miało to zapewnić spokój, jednak nie było tak w tym przypadku. Tym razem zablokowanie takiego konta nie wiązało się z końcem problemu, gdyż po chwili dobijało się do ciebie multikonto z twoim zdjęciem na awatarze. Ktoś teraz powie, że mogłem zablokować DM-y od nieznajomych. W porządku. Jednak w tej sytuacji ze strony internautów następowały rajdy na mój serwer Discord dokonywane z multikont. Po skutecznym powstrzymaniu na serwerze Team129 CORP atakowane były inne serwery Discord niezwiązane ze mną, gdzie rozsyłano następująco moje nazwisko oraz miejscowość zamieszkania. W chwili, gdy użytkownikom kończyło się pole do manewru, odbył się podobny do tych na serwerach Discord atak, jednak na minecraftowym serwerze S2 No Rules. Oczywiście z tej strony dziękuję administracji S2 za reakcję. Dodam jeszcze, że po opublikowaniu ostatniego materiału użytkownik o niku Dak, znany bardziej jako Wezerski, przepraszał kolokwialnie mówiąc na kolanach, jednak obecne zachowanie pokazuje wartość tych przeprosin. Wtedy nikt nie spodziewał się, że w pełni nienawiści internauci zaczną robić takie rzeczy jak pisanie komentarzy z moim nazwiskiem w sekcjach komentarzy u innych twórców. Gdy użytkownikom z powodu banów kończyło się pole do manewru, postanowili wstawiać sami brudy na siebie na konta TikTokowe o nazwach Boska Fałda, co nawiązuje do znęcania się psychicznym nad Kacprem K. przez poprzednio obwinionych twórców. Mówiąc tu o sprawie znęcania się nad Kabako, nie mogę pominąć tego, że problem wcale nie wygasł, gdyż z Nosiemy, Wezerskiego oraz Wejkiego zrobił się swojego rodzaju fanbase oskarżonych twórców i zaczęli tworzyć remake'i ich dawnych obraźliwych memów z twarzą Kacpra K., tym razem klejąc jego aktualny wizerunek. Dla dowodu spójrzcie na datę wysłania zdjęcia. Było to już w obecnym, aktualnie trwającym roku. Dodatkowo Nosiema i Wejki starali się podszyć pod wcześniej obwinionego o wyśmiewanie mnie twórcy, czyli Sasiasa, którego aktualnie nie ma w community i w internecie, starając się zrzucić winę z siebie na innego twórcę. Komentarze często padały z konta o niku Sasias, jednak na owym screenie widzimy, gdy ktoś z tego samego konta pisze o tym, że został zbanowany za obrażenie mnie na serwerze Ekipa Goat. Zbanowanymi użytkownikami byli Wejki i Nosiema. Powracając do tematu TikTokowego konta, obrazki prezentowane były tam naprawdę odrażające. A szczególnie moją uwagę przykuł ten, w którym wysłane zostało zdjęcie chorego chłopczyka z podpisem kuzyn Mikiego i dalszymi kpinami. Jest to absolutnie skandaliczne zachowanie i to właśnie ten screenshot stał się punktem zapalnym do nagrania tego filmu. Chłopiec, którego zdjęcie tu wysłano, to Sebastian, którego na Facebooku wspieram od prawie 4 lat, a Wejki postanowił wykorzystać nawet to, by szerzyć nienawiść. Jest to niewybaczalne. Dlatego z tego miejsca bardzo gorąco chciałem zachęcić do pomocy Sebastianowi, wpłacając pieniądze na zbiórkę w przypiętym komentarzu. Oczywiście jeśli macie taką możliwość finansową. Chłopiec nie był jedyną postronną osobą zamieszaną w tę sprawę.
Gdyż wyśmiewano się także ze zdjęć mojego przyjaciela, czyli Bartka, znanego wam jako Vlogi. Według zeznań świadków gdzieś stworzony jest także minecraftowy tekstur pack, w którym wykorzystywana jest twarz Vlogiego, na co dowody wkrótce przedstawię. Pozostałe screenshoty z tego konta ukazują, z jak wielkim skandalem mamy do czynienia. TikTok oczywiście wkrótce zareagował i usunął materiały z powodu złamania prawa europejskiego. Cała sprawa znęcania się nad 14-letnim Kacprem K., którą omawiałem w zeszłym roku, jest analogiczna do kolejnej takiej sytuacji, w której omawiana trójka winnych internautów oraz jeszcze jeden o niku PMZ znęcali się nad innym młodszym użytkownikiem o niku Antysip. Tak samo jak w przypadku Kabako, z wagi chłopaka. Nick Antysipa pojawił się także w komentarzach nawiązujących do mnie oraz w zdjęciach z TikToka, którego omawiałem wcześniej, gdyż awatar ukazany na TikToku to właśnie awatar Antysipa. Dodatkowo z zeznań pokrzywdzonego wynika, że jego wizerunek był także wykorzystywany jako zdjęcia profilowe owych internautów, którzy likowali jego twarz na koncie TikTok, które aktualnie jest zbanowane. Oraz jak dawniej w przypadku Kabako rozsyłano także jego zdjęcia. Ja oraz Antysip nie jesteśmy jedynymi, których wizerunki zostały tak wykorzystane, ponieważ Nosiema po zbanowaniu go na serwerze innego twórcy Manhunt Community, Team Gaminga, także posługiwał się wizerunkiem Teama na swoim zdjęciu profilowym. Podkreślę, że Team dotąd nie ukazywał swojego wizerunku. Jak wynika ze zeznań kolejnych ofiar, sprawa upubliczniania wizerunków członków community sięga na dużo większą skalę. Jednak do tego tematu przejdziemy w dalszej części filmu. Kolejnym niepokojącym zjawiskiem jest to, że jeden z głównych winnych, czyli Nosiema, w wieku zaledwie 12-13 lat, co wynika z zeznań świadków, posługuje się dużą ilością materiałów pornograficznych, już w tak wczesnym wieku. Na czego potwierdzenie m.in. pokażę screena przedstawiającego profil z fotocelebrytki Fagaty, który bez żadnego kontekstu został mi wysłany przez Nosiemę razem ze zdjęciami wyśmiewającymi moją osobę. Na potwierdzenie dodatkowe screenshoty, w których Nosiema rozsyła różne nagie treści, przewijając je ze zdjęciami mojego prawa jazdy. Powracając do tematu zdjęć, szczególnie tego, na którym spotkałem się z Mr. Krychą, ponieważ to jest najczęściej rozsyłane, okazuje się, że nie tylko Wejki, Nosiema i Wezerski dopuszczali się tego czynu, gdyż te same zdjęcie rozsyłał także inny twórca community, który był także jednym z winnych znęcaniu się nad Kacprem K, czyli Mibex, który także rozsyłał moje zdjęcia, wyśmiewając się z nich. Wychodzi na to, że Mibexowi nie udało się zrozumienie swoich win, ukazywanych przez 5 filmów. I dalej nie potrafi on wyciągnąć prostych wniosków i nie rozsyłać zdjęć innych ludzi po twórcach. Szczególnie, że owe zdjęcie posiada zmienioną treść postu z treści dwóch szefów na dwóch grubasów za pomocą funkcji zbadaj element w przeglądarce. Widocznie Mibexowi nie przeszła faza na wyśmiewanie się z wagi, tak samo jak w przypadku wagi dziecka, nad którym znęcał się wcześniej. Jeśli już mówimy o Mibexie, warto ukazania sytuacją jest moment, gdy Mibex wybuchowo naskoczył na dewelopera o niku QuackDuck, obrażając go w chwili, gdy deweloper zamiast wykonać pracę za niego, wytłumaczył mu dokładnie, jak rozwiązać problem, z którym borykał się Mibex. Jak wynika z zeznań, w chwili gdy QuackDuck zablokował Mibexa, ten zaczął wyzywać jego mamę. Podejście Mibexa do współpracowników widoczne jest także na screenach, w których ten pisze, że utrzymuje kontakt z Bakiem jedynie w celu własnych korzyści, gdyż Bak zajmuje się częścią technicznych rzeczy w projektach Mibexa. W celu eliminacji niedomówień zaznaczę tylko, że skala przewinień Mibexa jest znacznie odbiegająca od tej, która jest po stronie Nosiemy, Wezerskiego i Wejkiego. Omawiana grupa twórców cechuje się też dosyć nietypowym poczuciem humoru. Między innymi śmianie się z mojego prawa jazdy, czego nie rozumiem, oraz śmianie się z losowej akcji z mojego Manhunta, o czym wspomniałem w moim dawnym filmie Komentary. Bo nie widzę śmieszności w Godbridge'u w grze o klockach lub zdjęciu prawa jazdy. Owy humor wydaje mi się, że jednak rozumieją niektórzy inni członkowie community, ponieważ na premierze trailera finałowej części serii Miki vs 8 łowców odbył się jeden z wielu rajdów, w którym właśnie pisano o Godbridge'u. Już po całej sprawie przyłączył się też inny twórca community, także pisząc hasło Godbridge podbijane przez innych użytkowników. W tej chwili owi użytkownicy mogą poczuć, że mają poparcie w tym, co robią, szczególnie gdy mamy do czynienia z większym twórcą. Spójrzmy na komentarz, który pojawił się pod pierwszym filmem, w którym ten sam twórca pisze o poprawności tego filmu i walką z cyberprzemocą. To jak to w końcu jest nafta? Jak ci użytkownicy, szczególnie patrząc na ich bardzo młody wiek, mogą nie czuć się bezkarni, jeśli ich teksty są podbijane przez większych twórców community? Po raz kolejny zaznaczę w celu eliminacji niedomówień, że wina nafty jest całkowicie nieproporcjonalna do win omawianej trójcy. Wejki stwierdził, że w nękaniu mojej osoby miał poparcie innego minecraftowego twórcy, czyli Saigonka, który według Wejkiego propsował go w chwili, gdy mnie nękał. Oskarżony nie przedstawił dowodów tej aktywności, jednak sytuacja ciekawie kontrastuje z inną aktywnością Saigonka. We wrześniu zeszłego roku właśnie Saigonek zlecił nękający atak na mój serwer Discord, w chwili, gdy dla integracji z widzami wraz z ekipą rozmawialiśmy z nimi na kanale dla widzów. Po ogłoszeniu wydarzenia Saigonek stworzył discordowe zaproszenie dla serwera oraz zlecił zepsucie wydarzenia.
Czemu ty się jakimś top 1 nazywasz, debilu?
Nie wiem, jeśli ziom przyszedłeś...
Nie wiem, zostałem tu w ogóle wysłany, żebym wziął Biza i się z kimś wyzywał, nie wiem na chuj.
No, <laughs> ja tak samo.
Nie wiem, ziomek, jeśli przyszedłeś po to, żeby się pruć, to sorry, no.
Ja nie wiem, o chuj chodzi. Ja nie przyszedłem się wyzywać, ja w ogóle zostałem zawołany, żeby zawołać inną osobę, żeby się wyzywała, tylko nie rozumiem na chuj.
No ja tak samo.
Aha, a przez kogo?
Ale to
Przez Saigonka oczywiście.
A, dobra.
The top 1 i top 1.
A to wy jakiegoś beefa macie z Saigonkiem?
Saigonek?
Nie, w sensie ja z nim nawet nigdy nie rozmawiałem, więc szczerze nie
No nie.
A.
wiem.
Albo pewnie dupa go boli, że ty Real Top 1 zrobiłeś film.
Przejdźmy do tej jeszcze poważniejszej części filmu. W połowie stycznia 2024 roku poinformowałem internet o rozpoczęciu prac nad kolejnym materiałem komentary, który będzie większy od wszystkich pozostałych. W dalszym ciągu zlikowałem, iż będzie to materiał dotyczący Manhunt Community. W tej chwili zgłosiło się do mnie wiele ofiar oraz świadków skandalicznego zachowania internautów. Dowiedziałem się o obrzydliwych i skandalicznych rzeczach, których dopuścili się członkowie community, a także spotkałem się z wartą ukazania reakcją oskarżonych. Zgłosił się do mnie m.in. Sasias, którego jak się okazuje dane osobowe były rozpowszechniane przez twórców, a także wykorzystywano jego wizerunek na awatarach, a co gorsze, posługiwano się także i rozpowszechniano także wizerunek jego mamy. Jak się okazuje z późniejszych zeznań, użytkownicy rozpowszechniali także wizerunki bliskich innych członków community. Ofiar jest więcej niż myślałem, gdyż jeden z członków community o niku Neksiak także zgłosił się do mnie z tą sprawą, konkretnie przedstawiając dowody na to, co zrobili internauci. Od miesięcy dochodziły mnie słuchy o aferze w Manhunt Community, która jest większa od poprzednich i w chwili pęknięcia muru milczenia otrzymałem także dowody na najbardziej przerażającą rzecz, której dopuścili się członkowie community.
W okresie letnim 2023 roku, czyli czasu trwania poprzedniej dramy, Nosiema oraz PMZ weszli w posiadanie niecenzuralnego zdjęcia członka community manhuntowego. Jak wynika z teczki wysłanej przez Sasiasa, Nosiema rozpowszechniał owe zdjęcie i rozsyłał po członkach community. Po kontakcie z ofiarą dowiedziałem się, że w celu zatrzymania lawiny rozpowszechniania tego zdjęcia, które członkowie community bardzo chętnie podawali dalej, ofiara została poddana szantażowi, który polegał na tym, że internauci zaprzestaną rozpowszechniania zdjęcia, jeśli ten będzie nagrywał z nimi wspólne odcinki. Podkreślę, że czyn ten dokonywali użytkownicy w wieku około 12 lat. Omówiona powyżej sprawa była rzeczą, której ujawnienia głównie wystraszyli się internauci i w chwili, gdy poinformowałem o zajęciu się ich aktywnością, zareagowali w naprawdę ciekawy sposób. Zaczęło się od zmieniania ników oraz awatarów na discordowych kontach, co miało na celu widoczność innych ników niż posiadali twórcy na screenshotach. Na ich nieszczęście cały research posiadałem już dużo wcześniej. Dodatkowo w panice twórcy zerwali kontakt z resztą community. A dzień po informacji skontaktowali się ze mną znajomi Nosiemy i Wejkiego, którzy zaczęli prosić o nieniszczenie ich znajomych. W wiadomości pojawiła się także informacja o tym, że rzekomo kontaktowałem się z rodziną Nosiemy, co jest kłamstwem i taka sprawa nigdy nie miała miejsca. Jednak jej rozszerzenie poznacie w dalszej części filmu. Wychodzi na to, że Nosiema okłamywał także swoich znajomych. Tego samego dnia Nosiema zaczął kontaktować się z członkami community, pisząc o swojej zmianie, która magicznie nastąpiła w chwili pojawienia się informacji o filmie na jego temat. Pod szczególną lupę weźmiemy kontakt Nosiemy z Teamem oraz Kozikiem. Pojawiła się tam informacja ze strony Nosiemy, że nie nęka nikogo od 2 tygodni.
Gratulacje, użytkowniku.
Może powinniśmy wręczyć ci za to order. Dodatkowo w treści wiadomości do Kozika widoczne jest wielokrotne robienie z siebie ofiary w celu nieponiesienia kary. Najciekawszą, a jednocześnie przerażającą z wiadomości jest ta, w której Nosiema pisze, że film na jego temat może go urazić i potrzebna jest jego zgoda na publikację tego materiału. Jest to bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ pisze to osoba likująca wizerunki kilkunastu członków community oraz nękająca ogromną ilość osób w internecie. Nosiema stwierdził, że chce się wybić na jego wielce zasięgowym kanale oraz w dalszym ciągu straszył, że zrobi sobie krzywdę, jeśli materiał zostanie upubliczniony, co miało na celu powstrzymanie mnie przed ujawnieniem winy Nosiemy. Następnego dnia, dla podkreślenia powagi myśli samobójczych Nosiemy, oskarżony napisał, że gra na serwerze Wojanowice. Tej samej osobie, której dzień przed pisał, że ma myśli samobójcze. Niesamowita jest panika Nosiemy, który w konwersacji z Teamem w celu umniejszenia jego win zaczął panicznie sypać na swoich kolegów w zbrodni, czyli Wejkiego oraz Wezerskiego. Jesteś tak wielką kanalią, że dla zatarcia swoich win donosisz na kolegów, wiedząc, jak złe rzeczy zrobiłeś. Dzięki temu wszedłem w posiadanie kolejnej teczki dotyczącej Nosiemy, Wejkiego i Wezerskiego, czyli teczki od samego Nosiemy. Sama panika i donoszenie na własnych kolegów jest dosyć zabawna w zestawieniu o wcześniejsze wręcz błaganie o bycie skancelowanym. A sam Nosiema wprost pisze o tym, że community manhuntowe jest zbagniałą społecznością, wykazując się ogromną hipokryzją, gdyż to sam Nosiema jest jednym z głównych winnych zniszczenia tej społeczności. W dalszym ciągu Nosiema zmienił narrację, po raz kolejny kontaktując się z Kozikiem, pisząc tym razem, że w sumie to czeka na publikację filmu, mimo tego, że wcześniej tak panikował po jego ogłoszeniu. I co okropne, wycierając sobie mordę śmiercią pradziadka, która miała miejsce rok temu, tylko po to, by robić siebie dalszą ofiarę. W tym miejscu narracja zmieniła się o dosłowne 180 stopni, gdyż nagle z płaczu, paniki i poczucia winy oraz chęci zmiany, Nosiema oraz Wejki W dalszym ciągu kontynuowali sianie nienawiści, gdyż wstawiono kolejnego nękającego TikToka, którym bezczelnie oznaczono mój TikTokowy profil, bylebym czasem nie ominął tego materiału. Dodatkowe pisanie, że twórca nie będzie mógł się powstrzymać od śmiechu 1 marca podczas oglądania filmu, gdyż właśnie 1 marca był dotychczas ogłoszoną datą produkcji. I właśnie dlatego, że nie będziesz mógł powstrzymać się od śmiechu 1 marca, pisałeś, że dokładnie tego dnia rok temu zmarł twój pradziadek oraz wsypałeś wszystkich swoich kolegów, by ratować własną skórę. Z jednej strony piszesz o myślach samobójczych związanych z publikacją filmu, a z drugiej o tym, że nie będziesz mógł powstrzymać się od śmiechu. No chyba że chodzi o śmiech przez łzy. Nosiema mimo wcześniejszej paniki starał się zgrywać pewnego siebie, myśląc, że jakkolwiek zatrzyma to produkcję filmu, więc kontynuował dalsze nękanie w internecie, mimo wcześniejszego pisania, że się zmienił. Wstawił kolejne dowody na samego siebie na swój kanał na YouTube oraz publikował shorta nękającego mnie, Vlogiego i Antysipa. Następnie napisał do mnie Wejki, który grożąc i obrażając mnie także starał się powstrzymać publikację filmu, pisząc bezczelnie o tym, że przy okazji moim filmem mogę wypromować jego Manhunta, co tylko ukazuje skalę bezkarności, z jaką mamy aktualnie do czynienia. Przez następne dni oraz tygodnie w ten sam sposób byłem nękany na wszystkich możliwych portalach społecznościowych. Oskarżeni zmienili taktykę i z użalania się oraz pisania o myślach samobójczych przeszli w atak we mnie, informatorów oraz ofiary, starając się ukazać samych siebie jako pewnych siebie, co miało na celu dalsze powstrzymanie produkcji materiału. Za chwilę ukażę wam obrzydliwe screeny, w których byłem nękany przez ostatnie dni. Początkowo zaczęło się niszowo, jednak skala paskudności treści stale rosła. Pewny siebie Wejki napisał do mnie, podając nawet swoje prawdziwe nazwisko, dodatkowo chwaląc się swoimi butami. To zdjęcie zapamiętajcie, gdyż w późniejszej fazie filmu, w której opowiem, jak znaleźliśmy prawdziwe dane oskarżonych, będzie ono kluczowe. Z kolejnymi dniami byłem zasypywany wiadomościami, takimi jak zabij się, kolejnymi zdjęciami i obraźliwymi obrazkami. Jedno ze zdjęć ukazywało moją przyjaciółkę, wyśmiewając się z jej choroby, o której powiedziała w jednym z moich filmów.
Ja mam zeza. Pani okulistka powiedziała, że mam bardzo dobrze wyćwiczone oczy.
Spójrzcie, w jaki sposób na tę informację zareagował oskarżony Wejki. W kolejnych wiadomościach pojawił się ten screenshot, który ukazuje rzekome, wspomniane wcześniej, skontaktowanie się mojej osoby z matką Nosiemy. Oczywiście screenshot jest nieprawdziwy i podrobiony, a po dokonaniu researchu okazuje się, że wiadomość została wysłana z fałszywego konta, podszywającego się pode mnie, używając moich pełnych danych, czyli imienia, nazwiska oraz zdjęcia profilowego. Screenshot podrobionej wiadomości miał później służyć oskarżonym jako linia obrony. W późniejszym czasie Wejki zdecydował się nawet na wysłanie zdjęcia ludzkich zwłok z podpisem "Kur... mnie to go zabiłem" oraz treści nazistowskich. W skład win wchodzi także informacja o tym, że śmiali się z niepełnosprawnego. Wejki także chwalił się tym, że posiada dwóch kuratorów, co także świadczy o jego bezkarności. W dalszym ciągu obrażając także moją rodzinę. Wysłano także dowód na istnienie wcześniej wspomnianego teksturpaka. Co więcej, w dolnej części screenshota widoczne jest zdjęcie Kaspra K, co także udowadnia, że sprawa znęcania się nad nim nigdy się nie zakończyła. Wysłano także dowód na istnienie wcześniej wspomnianego teksturpaka. W kolejnych wiadomościach znalazły się także dalsze przeróbki z twarzą Kabako. Nosiema także nie odstawał od Wejkiego, gdyż także dokonywał takich ataków, spamując, nękając mnie oraz obrażając moich bliskich. Jak się okazuje, nie tylko ja byłem w ten sposób nękany, gdyż wypisywano także do osób współpracujących ze mną w śledztwie. Doszło także do wysłania gróźb karalnych w postaci zdjęcia ludzkich zwłok z podpisem "Tak będziesz leżał".
Oskarżeni śmiali się także z będącego w kryzysie psychicznym członka community, a dokładnie z choroby twórcy, czyli depresji, oraz śmierci psa jednego z członków community. Bezkarność internautów jest widoczna w każdym powyżej ukazanym screenshocie. Wraz z moim zespołem researchowym jestem w posiadaniu pełnych danych oskarżonych, co jest wynikiem tylko i wyłącznie pewności siebie i bezkarności internautów. W pierwszej połowie stycznia otrzymałem zaproszenie na Facebooku z fałszywego konta Wejkiego, z którego ten dokonywał ataków. Jak się okazuje, po wspólnych facebookowych znajomych odnaleźliśmy prawdziwe, realne konta użytkowników. Wtedy internauci zorientowali się, jak wielką głupotę zrobili i Nosiema zaczął sypać. W dalszym ciągu pozostawały do zlokalizowania szkoły, do których uczestniczą oskarżeni, w czym doskonale pomógł Wejki, wysyłając wcześniej pokazane zdjęcie butów. W tle fotografii widoczny jest podręcznik, który jak się okazało w wykazie posiada jedynie jedna szkoła w mieście Wejkiego. Informacje o mieście zamieszkania posiadałem z profilu facebookowego Wejkiego. Trop był perfekcyjny, a wszystko potwierdziły dane szkolnego konkursu na stronie szkoły, w którym widoczne było nazwisko Wejkiego. To pokazuje, że w internecie wbrew pozorom absolutnie nikt nie jest anonimowy. Zajmijmy się teraz motywacją użytkowników w dokonywaniu tak przerażającej aktywności cyberprzestępczej. Trójka użytkowników robi to na pierwszy rzut oka w celu zwrócenia na siebie uwagi, co widać na screenshotach, w których Nosiema pisze o tym, że robi to dla atencji, lub tymi, w których prosi innych członków serwera Team129 CORP o wysłanie na czat ogólny zdjęcia przedstawiającego trójkę użytkowników z moim wizerunkiem na ich zdjęciach profilowych. Dodatkowo Nosiema w tym czasie także wskrzeszał prowadzenie swojego kanału, więc cała aktywność może mieć też na celu wypromowanie kanału Nosiemy, na którym w dalszym ciągu bardzo chętnie mnie prowokował. Warto też dodać, że nękanie ludzi w internecie sprawia silną satysfakcję oskarżonym, a wszystko co robią określają jako beka. Usilna próba zwrócenia na siebie uwagi wiąże się z naprawdę złymi kosztami i krzywdą osób postronnych, co jest obojętne oskarżonym. Zbierając to wszystko do kupy jestem przerażony. Przerażony tym, z jak wielką patologią mamy do czynienia, szczególnie ze strony osób w wieku około 12 lat. Czy kiedykolwiek w wieku 11, 12, 13 lub 14 lat ktokolwiek z Was interesował się niszczeniem komuś życia oraz rozpowszechnianiem jego danych osobowych, szantażowaniem, podszywaniem się i nękaniem? Pamiętajcie, w internecie nikt nie jest anonimowy, wbrew temu, co wiele osób myśli. Jestem w posiadaniu pełnych danych oskarżonych. Nie zamierzam ich nigdzie rozpowszechniać, jednak posłużą mi one w zgłaszaniu sprawy, gdyż szkoły oskarżonych zostały o wszystkim odpowiednio powiadomione. Drodzy internauci, szczególnie wy, Dawidzie i Michale, poniesiecie konsekwencje skandalu, do którego się dopuściliście. Niech ta produkcja będzie przestrogą nie tylko dla widzów i twórców manhuntowej społeczności, lecz także dla wszystkich internautów o tym, jak poważne mogą być konsekwencje ukazywania swojego wizerunku lub niezabezpieczenia swoich danych przed nieodpowiednimi osobami. Osoby, których wizerunki wyciekły, były w większości dawnymi znajomymi oskarżonych, którzy w czasie znajomości zbierali odpowiednie dane, by później niszczyć życia innych. Z tego miejsca chciałbym wyrazić zadowolenie z tego, jak tym razem community manhuntowe zjednoczyło się w walce z tym problemem, jak chęć rozwiązania sprawy, pomocy ofiarom i zwykła rozmowa zakopała dawne spory. Dodatkowo dziękuję wszystkim, którzy wspólnie ze mną tworzyli ten materiał, zbierali dowody i prowadzili research. Praca z wami to dla mnie zaszczyt. Dziękuję ofiarom za zaufanie, podzieleniu się ze mną swoimi historiami oraz za odwagę. Cały internet jest z wami. Ten film miał na celu ukazanie wam od drugiej strony, z czym zakulisowo muszą mierzyć się internetowi twórcy. Niech ten film będzie przestrogą, by uważać na swój wizerunek, na to, gdzie trafia wasza twarz oraz na to, z kim mamy do czynienia na co dzień w internecie. Jeśli ktoś z waszego otoczenia zajmuje się tego typu cyberprzestępczością, jak najszybciej odetnijcie się od tej osoby, gdyż nie wiadomo, czy to wy nie będziecie następną ofiarą. Trzymajcie się i jeszcze raz uważajcie na siebie, szczególnie w internecie. Dziękuję za uwagę.